Witam, witam. Jakoś dziwnie tak. Nie widzę was, a muszę do was mówić. No ale obiecałem wam, że, że nagram ten filmik. Trzeba się przełamywać w obecnej sytuacji, bo nie wiadomo, jak jeszcze długo ona potrwa. Co prawda wysłałem wam jakieś materiały z notatkami, z definicjami, ćwiczeniami, no ale wiadomo, że trudno jest zrozumieć matematykę z samych notatek. Dlatego powstaje ten materiał filmowy, w którym wyjaśnimy te tematy, które do tej pory sobie razem opracowaliśmy. Tematem, którym zajęliśmy się ostatnio, były funkcje. Co to jest funkcja, jakie pojęcia się z nią wiążą i tak dalej. No to może zaczniemy sobie od samej definicji funkcji. Ja przeczytam tą definicję, a później sobie wspólnie omówimy. Funkcją ze zbioru x w zbiór y nazywamy przyporządkowanie, w którym każdemu elementowi x należącemu do zbioru x odpowiada dokładnie jeden element y należący do zbioru y. Dobra, no to na początek zajmijmy się mm, tym, że mamy dwa zbiory. Mamy zbiór x i mamy zbiór y. Mamy dwa zbiory. I teraz tak, w jednym zbiorze i w drugim zbiorze są jakieś elementy. Mogą to być liczby, ale nie muszą. No to załóżmy na liczbach. W zbiorze x mamy liczby jeden, dwa, trzy. A tutaj ten zbiór zapisałem w postaci takiego jajka. Profesjonalnie to się nazywa graf, ale o tym zaraz sobie powiemy szerzej. Czyli tutaj mamy w zbiorze x takie liczby jeden, dwa i trzy. No to teraz mamy zbiór y. I w tym zbiorze y niech będą liczby dwa, cztery i sześć. Czyli tak, w definicji mówiliśmy o tym, że są dwa zbiory. No i mamy, mamy zbiór x i mamy zbiór y. I teraz tak, zgodnie z definicją, kiedy już mamy dwa zbiory, to musimy zrobić pewne przyporządkowanie. I teraz na czym polega to przyporządkowanie? Tak naprawdę ono już zależy od nas, albo od polecenia danego zadania. No to my sobie wymyślimy takie przyporządkowanie, żeby ze zbioru x, tym wszystkim elementom ze zbioru x, przyporządkować element dwa razy większy. No to będzie dosyć proste, bo mm, jedynkę połączymy z dwójką, tak? Dwójka jest dwa razy większa od jedynki. Yy, dwójkę połączymy z czwórką, a trójkę połączymy z szóstką. No i w ten sposób otrzymaliśmy funkcję. Mamy dwa zbiory x i y.
I mamy przyporządkowanie. Liczbom ze zbioru x przyporządkowaliśmy liczby ze zbioru y w konkretny sposób. No to teraz może inny przykład, taki życiowy. Załóżmy, że idziemy do sklepu, e, robimy zakupy, no i widzimy, tak, każdy produkt ma swoją cenę. No i stwórzmy sobie właśnie na podstawie tego przykładu funkcję. Mamy w zbiorze x produkty. Możemy sobie na razie tutaj podpisać, że to są produkty. I w zbiorze Y będą ceny tych produktów. No to dla przykładu w tym zbiorze, gdzie mamy produkty, możemy sobie napisać na przykład chleb, mleko i na przykład masło. Mamy trzy produkty. I w zbiorze Y będziemy mieli ich ceny. No to załóżmy mamy dwa pięćdziesiąt, trzy i sześć czterdzieści na przykład. No to teraz połączmy dany produkt z jego ceną. No to chleb załóżmy będzie kosztował dwa pięćdziesiąt, mleko trzy złote, a masło sześć czterdzieści. I w ten sposób też właśnie otrzymaliśmy funkcję. I na tym przykładzie troszeczkę się zatrzymamy na dłużej. Spójrzcie, każdy produkt w zbiorze X ma swoją cenę. I teraz moje pierwsze pytanie. Czy jest jakiś produkt, który mógłby mieć dwie ceny? No to raczej niemożliwe, prawda? Każdy produkt ma dokładnie jedną cenę. To teraz moje drugie pytanie. Czy jest jakiś produkt, który nie ma ceny? No to też jasna sprawa. Wszystkie produkty na sprzedaż w sklepie mają swoją cenę. Na tablicy zapisałem teraz te dwa przykłady, o których wspominałem. Czyli w pierwszym przykładzie, kiedy mamy produkt i dwie ceny. No to jest niemożliwe, żeby jeden produkt miał dwie ceny. Więc to, co jest tutaj napisane, to nie jest funkcja. To nie jest funkcja. Produkt nie może mieć dwóch cen. Na dole mamy kolejny przykład. Też omówiliśmy go. Mamy produkt pierwszy, chleb, który kosztuje dwa pięćdziesiąt, mleko, które kosztuje trzy dwadzieścia i masło, które nie ma swojej ceny. Czyli to też nie jest funkcja, tak? Bo każdy produkt musi mieć swoją cenę, a w tym wypadku masło nie ma. Czyli te dwa przykłady to nie były funkcje. Więc na czym polega funkcja? No to podsumowując, jest to przyporządkowanie elementom ze zbioru X elementów ze zbioru Y w taki sposób, żeby każdy element ze zbioru X miał dokładnie jedno przyporządkowanie. Nie dwa, nie trzy, ale też nie może być tak, że nie ma wcale. Tak? Czyli musi mieć dokładnie jedno, jedno przyporządkowanie. No to kolejny przykład, żeby utrwalić sobie, co to jest funkcja. Mamy kolejne przyporządkowanie. W tym przykładzie w zbiorze X mamy trzech chłopaków. Marek, Antek i Janek. W zbiorze Y mamy numery butów. Numer czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery i czterdzieści pięć. I przyporządkowanie polega na tym, że danej osobie przyporządkowujemy jego numer buta. No to załóżmy, Marek ma numer czterdzieści dwa, Antek też ma numer czterdzieści dwa, a Janek ma numer czterdzieści cztery. I teraz pytanie, czy to jest funkcja? Tak, to jest funkcja. Dlaczego tak? Bo wszystko się zgadza z definicją, tak? Mamy dwa zbiory, mamy przyporządkowanie i uwaga, to co jest najważniejsze, to, że każdy element ze zbioru X ma dokładnie jedno przyporządkowanie. Tu było mylące to, że Marek i Antek mam ten sam numer buta, tak? Ale Marek ma dokładnie jedno przyporządkowanie i Antek ma dokładnie jedno przyporządkowanie. To, że to jest ta sama liczba, to w gruncie rzeczy nas nie, nie interesuje. Najważniejsze jest to, że obydwoje mają po jednej przyporządkowanej liczbie. Drugi fakt, który może być mylący, to to, że zostały w zbiorze Y jeszcze dwie liczby, które nie zostały wykorzystane. Ale to wciąż jest funkcja, bo naszym priorytetem jest to, by przyporządkować liczby do elementów ze zbioru X, nie Y, ze zbioru X. Teraz powiemy sobie o pojęciach związanych z funkcją. Zajmijmy się najpierw tym zbiorem pierwszym, zbiorem X. Ten zbiór profesjonalnie nazywa się dziedziną. I proszę sobie to zapamiętać, bo to jest bardzo ważne pojęcie w matematyce. Dziedzina. Liczby, które znajdują się w tym zbiorze, nazywają się argumentami. Więc proszę sobie zapisać, że to są argumenty. Argumenty. Teraz zajmijmy się drugim zbiorem. Ten drugi zbiór nazywa się przeciwdziedziną.
I teraz tak, w zbiorze Y, czyli w naszej przeciwdziedzinie, znajdują się liczby, które są połączone z naszymi liczbami ze zbioru X, ale są też takie, które nie są w żaden sposób połączone. Tak jak na poprzednim przykładzie omawialiśmy. I te liczby, które są przyporządkowane, nazywamy wartościami. Ok? To są wartości. Czyli nie wszystkie liczby ze zbioru Y są przyporządkowane pewnym liczbom ze zbioru X. Tak? Mogą zostać jakieś liczby. I te, które wybieramy, nazywamy wartościami. I zbiór, który tworzą te liczby, nazywamy zbiorem wartości. Łatwo zapamiętać, tak? Bo mamy wartości, no to zbiór, który one stworzą, to się nazywa zbiorem wartości. Zbiór wartości. Mało tego, te przyporządkowanie, czyli tą naszą funkcję, tak już profesjonalnie będziemy mówić funkcję, oznacza się też jeszcze jakąś literką. Zazwyczaj jest to literka F, F jak funkcja. Ale może się też zdarzyć, że pojawi się literka G, H, K i tak dalej, tak? Ale zazwyczaj jest to funkcja F. No dobrze. No to powiedzieliśmy sobie, co to jest funkcja. Omówiliśmy sobie parę przykładów. Też y, mówiliśmy o przykładach przyporządkowania, które nie są funkcjami. No to teraz powiedzmy sobie o sposobach opisu funkcji. O co chodzi w tym? No to pierwszy sposób to jest sposób słowny. Możemy opisać funkcję słownie. Czyli wracając do przykładu produktów w sklepie, możemy po prostu powiedzieć, że przyporządkowujemy produktom w sklepie ich cenę. Albo przyporządkowujemy osobom z jakiejś tam grupy ich numer buta, tak? Albo przyporządkowujemy uczniom w klasie ich numer z dziennika. To wszystko to są funkcje i to, co teraz mówię, to jest właśnie opis słowny. Kolejny przykład sposobu opisu funkcji to jest graf. Graf. Graf to jest to, co rysowaliśmy do tej pory, czyli takie dwa jajka, tak? W jednym jajku są liczby ze zbioru X, a w drugim jajku są liczby ze zbioru Y. No i tam jakieś przyporządkowanie tworzymy, tak? No to dla przykładu tutaj mamy liczby jeden i pięć, a tutaj weźmy sobie liczby, które są o dwa większe, czyli na przykład trzy i siedem, tak? Mamy takie przyporządkowanie. Kolejny sposób opisu funkcji to jest tabela. Tabela. Na czym polega ten opis funkcji? Eee, tworzy się tabelę U góry w pierwszym wierszu piszemy x, a w drugim wierszu piszemy y. I no, na przykładzie tym, co zrobiliśmy tutaj. Tutaj w zbiorze x mieliśmy liczby jeden i pięć. No to mogę sobie zapisać tutaj jedynkę i obok piątkę, tak? Tu mamy wszystkie liczby należące do zbioru x. A tutaj będą wszystkie liczby należące do zbioru y, czyli na przykład trzy i siedem. Kolejnym sposobem opisu funkcji jest wykres. Wykres. Wykresem yy, teraz zajmować się nie będziemy, ale proszę sobie zapamiętać, że no, już niebawem w przyszłości będziemy takie wykresy rysować. Ale póki co zostawiamy to sobie, tak? Te trzy pierwsze rzeczy sobie zapamiętajmy. Możemy mm, powiedzieć yy, słownie, tak? Opisać funkcję słownie. Możemy też to zrobić za pomocą grafu i tabeli. Myślę, że te sposoby nie są trudne do zapamiętania i tak jak widzimy na przykładach, nie jest to tak skomplikowane. Chciałem Wam teraz powiedzieć o kolejnej rzeczy. Mianowicie chodzi o taki symbol. To czyta się jako f od x. I co to takiego jest? Bo już powiedzieliśmy, że samo f to jest funkcja, a f od x to tak naprawdę to jest wartość funkcji, czyli jakiś y, jakaś liczba ze zbioru y, tak? No to dla przykładu, jak mamy zbiór x i mamy zbiór y i teraz w zbiorze x mamy takie liczby dwa, trzy, cztery, a w zbiorze y mamy liczby sześć, siedem, osiem i takie przyporządkowanie, to możemy zapisać to w taki sposób, że f od dwóch, f od dwóch równa się sześć. W taki sposób wiemy, że dla argument, argumentu równego dwa mamy przyporządkowaną wartość równą sześć. Tak skrótowo to się właśnie pisze. Tak? E, no to dalej, dla trójki, czyli f, widać tam? Widać jeszcze troszeczkę. F od trzy równa się siedem w naszym wypadku. F od trzy równa się siedem. No i jeszcze f od cztery i f od cztery będzie się równało osiem.
Jeszcze została jedna rzecz. Co to jest miejsce zerowe? Miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego funkcja przyjmuje wartość równą zero. Czyli pisze się to w taki sposób. F od x równa się zero. To dla przykładu, żebyśmy zrozumieli w pełni, co to jest miejsce zerowe, zapiszmy sobie taki graf. Tu mamy zbiór x jeden, trzy, osiem i tu mamy zbiór y zero, dwa, siedem. I zrobimy sobie takie przyporządkowanie. Z jedynki do zera, z trójki do dwójki i z ósemki do siódemki. Eee, no i co się tutaj wydarzyło? Widzimy, że dla argumentu równego jeden mamy wartość równą zero. I właśnie to dotyczy naszej definicji miejsca zerowego, czyli f od jeden równa się zero. Co za tym idzie? To to, że ta jedynka jest miejscem zerowym, czyli nasze miejsce, miejsce zerowe to x równy jeden. Tak się szuka miejsc zerowych. No to może teraz jeszcze kolejny przykład. Kolejny przykład zapisałem w formie tabeli już. Mamy x minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i przyporządkowane im kolejno y zero, jeden, zero, jeden i zero. Jak możecie dostrzec, mamy tutaj aż trzy miejsca zerowe. Dla x równego minus dwa mamy wartość równą zero. Dla x równego zero mamy wartość równą zero. I dla x równego dwa mamy wartość równą zero. Pamiętajcie, że szukamy zer tylko tam, gdzie są y, tak? Po tej stronie, gdzie są y. Czyli tutaj mamy miejsca zerowe. Czyli nasze miejsce zerowe to jest minus dwa, zero i dwa. No dobrze. W takim razie tak na podsumowanie. Co to jest funkcja? Funkcja to przyporządkowanie każdemu elementowi ze zbioru x dokładnie jednego elementu ze zbioru y. To trzeba pamiętać, tak? Dokładnie jednego elementu ze zbioru y. Zbiór x nazywa się dziedziną, zbiór y przeciwdziedziną. Liczby w tym pierwszym zbiorze, w zbiorze x, nazywamy argumentami, natomiast te liczby wybrane przez nas ze zbioru y nazywamy wartościami. I te wybrane właśnie liczby tworzą tak zwany zbiór wartości. Zbiór wartości funkcji. Kolejna ważna sprawa, miejsce zerowe. Miejsce zerowe to są te liczby ze zbioru x, dla których przyporządkowujemy zero po prostu.
Mam nadzieję, że w ten sposób łatwiej Wam będzie zrozumieć ten materiał. Cóż mi pozostaje powiedzieć? Życzę Wam powodzenia. Nie wychodźcie zbyt często z domów. Najlepiej to wcale nie wychodzić w takiej sytuacji, jaka teraz obecnie u nas w kraju panuje. I jeszcze zapisujcie sobie wszystko to, co Wam wysyłam, bo to, że nie chodzimy do szkoły, to nie jest czas wolny, to nie są ferie ani wakacje, bo i zarówno Wy musicie nadrabiać ten materiał, jak i ja też jestem cały czas w pracy, więc tutaj nie ma niestety wolnego czasu dla nas, tylko musimy troszeczkę w inny sposób pracować. W takim razie powodzenia życzę i do zobaczenia w następnym filmiku.